Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o płaskich kolektorach słonecznych do grzania ciepłej wody. I co? Mamy awarię na kolektorach, tak? Awaria wystąpiła dwa dni temu. Dopiero dzisiaj mogłem przyjechać, ale co? Pogoda się popsuła i nie da się nic zrobić, bo na dach no po prostu nie wleziesz, tak? No nie ma co tam dużo oszukiwać się. Yy, no, to zresztą widzimy, że pianka jest do wymiany, w końcu będzie do wymiany. Wymienimy ją, ale przyjedziemy, yy, że tak powiem, innego dnia, jak będzie słoneczko. A dzisiaj idziemy, spuścimy glikol, żeby nam tutaj nic bałaganu nie robiło, bo system został rozłączony, wyłączony z prądu, ale idziemy do piwnicy, pokażę Wam, co się wydarzyło. Nie? Także za chwilę się widzimy. Dobra, jesteśmy tutaj w piwnicy. Słuchajcie, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, widzicie? Czujnik temperatury w kolektorze słonecznym został zniszczony. Nie działa. Pompka oczywiście chodzi. No ale przed chwilą włączyłem prąd. Także zobaczcie, tutaj temperatur nie ma. Nic. Glikol zaczynam już spuszczać. Więc no co. Czujniczek będzie do wymiany. Tak, zobaczymy połączenie, bo zostało to podłączone zwykłym, normalnym przewodem. Bodajże dwa razy jeden przecinek półtora było podłączone. No i zobaczymy, czy czujnik został zniszczony, po prostu padł, czy no, łączenie gdzieś tam na kostce, czy coś. Już nie, teraz nie pamiętam, jak to było zrobione, ale zobaczymy, czy na kostce właśnie, no, czy tam przez, po prostu coś tam się zepsuło na kostce, nie? No ale dla bezpieczeństwa spuszczamy glikol. Pamiętajcie o tym, że jak glikol będzie spuszczany, nic tym kolektorom, kolektorom nie powinno być, nic się nie zepsuje. No i co? I system nie będzie działał, przynajmniej przez chwilę. Za dwa dni tu będę mógł przyjechać. Zobaczmy, jakie mamy tutaj mm, osiągi chociaż. Statystyki, uzyski. Chwilowe, dzienne, tygodniowe, miesięczne, roczne. Zobaczmy, ile w tym roku wyprodukowało. W tym roku wyprodukowało, widzicie, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin, nie? Kolektora siedemdziesiąt dwa stopni, temperatura zbiornika czterdzieści cztery, nie? No. Ale wyjdźmy z tego, zobaczmy całkowite. Widzicie, zobaczcie sobie, żebyście nie mówili. pięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt dwa kilowatogodziny.
Maksymalna temperatura sto pięćdziesiąt trzy, bo była awaria. sześćdziesiąt pięć, praca pompy. Tak, ile? trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt. No i praca pompy tutaj sami widzicie. No co, na dzisiaj tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. No i standardowo łapy w górę, tak, udostępnienia, no subskrypcje mile widziane, nie? Także co, dzisiaj na tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku i do zobaczenia, cześć.